Mój sposób rozumienia dialogu, że ja wchodzę w rozmowę z innym człowiekiem, a co za tym idzie, z innym światem, z innym sposobem widzenia świata, z innym sposobem interpretacji tego świata, z innym sposobem rozumienia tych samych rzeczy.
Mhm.
I myślę, że dialog zakłada, jak sama nazwa wskazuje, wymianę. Mm? Czyli w tym, w tym nie ma miejsca na jak ja powinnam. Mm? Tylko ja się otwieram na, na coś innego, mnie się to nie musi podobać. Nie ma takiego obowiązku, ale w dialogu zakładam, że wysłuchuję, że sprawdzam, że się wymieniam. O, w dialogu wymiana.
Wiesz co, tak, zgadzam się z tobą. Pytanie, na ile mamy w sobie gotowość do tego, żeby to sprawdzić. Bo to jest to. Bo ja się z tobą zgadzam, jest potrzebny dialog. I tak jak uważam, że konflikty są dobre i zdrowe, ja nie mówię o konsekwencjach, ale są potrzebne dlatego, że ja osobiście konflikt odbieram jako pewien element próby dialogu. Nie? A to, że czasami ktoś coś przeklina, czy mówi bardzo w sposób taki, że dla mnie to może być trudne, niemniej jednak jest to forma e, rozmowy i, i, i ludzie, no ze względu na to, znowu będę się odwołał do tego, co przeżyli, no może to być jedyna ich strategia komunikowania się, na przykład krzyk.
Tak, um, konflikt jako droga do dialogu, jako, jako um, konflikt jako tak naprawdę uzewnętrznienie różnic w dialogu. Ja bym tak gdzieś to dla siebie rozumiała.
Tak, tak. Tak, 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 no bo, bo jeżeli ktoś był tak, znowu będę mówił o tych automatyzmach, zawsze jednak wybierał tą strategię przemilczania pewnych rzeczy, aż w końcu go to bardzo mierzi i nagle bum i wykrzyczy to, zrobi coś, to jednak jest to jakaś forma sygnału, że jest coś innego do przedyskutowania. I w wielu firmach nie idzie się w kierunku konfliktów. Ja osobiście uważam, że to jest zasób. Zresztą są takie teorie, które mówią, że powinno się rozwijać w organizacjach sytuacje konfliktowe, ale rozwijać to znaczy w formule takiej sterowalnej, że jest temat i mamy odwagę do tego, żeby pewne rzeczy sobie mówić. Jeżeli coś jest dla mnie trudne, jest szansa, że ta forma komunikatu będzie dość głośna, może czasami z, z, z przekleństwem.
Tak.
I, i ja w ten sposób też postrzegam ten y, dialog, nie? Że dialog, bo, bo, bo o tym żeśmy przed chwilą rozmawiali, jako taką formułę dotarcia do ludzi, ale to trzeba też e, chyba, powiem Ci, jak tak znowu się odwołam do tych doświadczeń moich, Bardzo dużo ludzi ma obawę przed tym, wiesz, za taką potrzebę zaryzykowania.
Przed dialogiem czy przed konfliktem?
Nie? Jednym i drugim, no bo dla mnie konflikt też jest pewną formą dialogu, tylko tutaj w konflikcie no, mogą się pojawić przekleństwa, argumenty, które mogą być używane, będą bardzo mocne dla odbiorcy.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Dla wielu osób dialog to jest to, że ludzie usiądą naprzeciwko siebie i będą rozmawiać.
Mhm.
Ja wiem, że jeżeli jest temat trudny, jest ciężki, dla jednej strony, dla drugiej, były jakieś tematy, które były do tej pory niewypowiedziane, ukrywane, albo ktoś coś tłamsił sobie i teraz jest sposobność o tym, żeby porozmawiać.
Mhm. Mhm.
To trzeba się liczyć z tym, że z tym będą emocje. I teraz, jeżeli nastąpi ten element ujawniania, czyli ja powiem, co tak naprawdę myślę, jak to odbieram, interpretuję, no to może być tutaj dość gorąco. Zresztą o takich sytuacjach słyszałem od moich kolegów i koleżanek, którzy zajmują się terapią par. Nie, że przychodzi para, która no, w jakiś sposób nie potrafi ze sobą no, jakiegoś celu wspólnego osiągnąć i oni zaczynają rozmawiać. I oni opowiadają, że bardzo często to się właśnie zaognia, że oni są w stanie sobie wykrzyczeć, czasami sobie naubliżać, ale niemniej jednak zaczyna się otwarta komunikacja, inaczej ujawnia się, w jaki sposób ja pewne rzeczy postrzegam, e, widzę. To samo mam na szkoleniach. Czasami tak jest, że jak jest szef i pracownik, ten pracownik w końcu nabiera tej odwagi, on powie coś, co może być ciężkie dla tej osoby, dla, dla, dla odbiorcy. Jeżeli on teraz nie będzie przygotowany, no to pytanie, co z tym dalej się dzieje. I największym chyba niebezpieczeństwem jest to, że oni sobie coś powiedzą, a potem nie spróbują to, co powiedziałaś, zrozumieć siebie nawzajem. Co tak naprawdę za tym się kryje, jak ja to interpretuję, jak ja to analizuję, jak ja to odbieram. I to jest coś, co ja bardzo mocno dostrzegam. Że czasami jest tak, że my mówimy, a potem nie sprawdzamy, co tak naprawdę było. Ja powiem Ci, jak prowadzę warsztaty, zachęcam też czasami moich ludzi, znaczy uczestników, do tego, żeby oni zaryzykowali.